Tak, Wielki Odpust Krzeszowski to już tuż, tuż w następnym tygodniu. Rozpoczynamy tak naprawdę od trzynastego sierpnia. trzynastego sierpnia jest przejście Kalwarią Krzeszowską wszystkimi stacjami. To jest takie przejście cztery i pół godzinne. O godzinie dziesiątej rozpoczynamy spod Bazyliki. Z kolei czternastego sierpnia to już jest Wigilia Odpustu. Wtedy oczekujemy pielgrzymów pieszych, którzy przyjdą w tym roku z Jeleniej Góry po dwudniowym marszu. Tego dnia również tradycyjnie o dwudziestej pierwszej apel jasnogórski i po apelu ruszamy z cudowną ikoną na nocną procesję dróżkami również Kalwarii Krzeszowskiej. A o godzinie o północy tradycyjnie również pasterka maryjna. No i wchodzimy w ten wielki dzień piętnastego sierpnia. Od samego rana tak naprawdę przybywają już pielgrzymi, przybywają turyści. Dla turystów jak zawsze na odpust przygotowujemy specjalną ofertę i tak w tym roku w cenie normalnego biletu na trasę podstawową będą mogli zobaczyć tak naprawdę wszystko, co w Krzeszowie jest możliwe do zobaczenia, plus studnię książęcą, która nie jest na co dzień tak naprawdę udostępniana. Jeżeli chodzi o pielgrzymów, też od samego rana o godzinie dziesiątej jest msza święta, o godzinie dwunastej główna suma odpustowa, której przewodniczyć będzie biskup legnicki, ksiądz biskup Zbigniew Kiernikowski.
Kto ją będzie celebrował?
E, oczywiście po mszy świętej uroczysta procesja z ikoną po placu klasztornym, e, ale całemu odpustowi, e, jakby pomijając już sferę sakralną, która jest tutaj najważniejsza i dla której większość osób tutaj przyjeżdża, e, kilka słów o tym, co będzie działo się e, jakby towarzysząco. Od kilku lat propagujemy coś takiego jak Festiwal Rękodzieła. W tym roku też spodziewamy się około trzydziestu wystawców rękodzieła, typowego rękodzieła i będzie ich można spotkać wchodząc na plac po lewej stronie, czyli ale, wzdłuż alejki prowadzącej do kościoła Świętego Józefa. Tam będą wystawiać się rękodzielnicy różnego rodzaju, więc bardzo ciekawa pozycja. W tym dniu odbędzie się również jakby zakończenie loterii fantowej. Główną nagrodą jest pielgrzymka, wycieczka na Kresy we wrześniu tego roku, ale również pomniejsze nagrody. Wiem, że prawdopodobnie będzie telewizor, jakiś sprzęt A G D i również pomniejsze nagrody. To już oczywiście po mszy świętej, tradycyjnie również krzeszowska grochówka. Będziemy również śpiewać pieśni patriotyczne, bo jest to przecież piętnastego sierpnia, święto Wojska Polskiego, więc po mszy świętej, przy pikniku patriotycznym, Ze specjalnie wydrukowanymi śpiewnikami pośpiewamy trochę patriotycznych pieśni. W ten sposób czcząc tą, tą właśnie rocznicę, tę rocznicę Bitwy Warszawskiej, prawda? Cóż jeszcze można powiedzieć? Oczywiście wszystkie służby są na posterunku, są już gotowe. Dziękujemy tutaj przede wszystkim władzom gminy i powiatu. Dziękujemy wójtowi za zorganizowanie w ostatnim tygodniu specjalnego spotkania ze wszelkimi służbami. Wszyscy są gotowi, wiedzą, co mają robić, także będziemy przygotowani. Dodatkową atrakcją tego odpustu będzie jakby dogrywka pielgrzymki motocyklowej, dlatego że w maju nam się ona nie za bardzo udała przez aurę i wtedy, już wtedy zapowiedzieliśmy, że motocykli, motocyklistów przyjmiemy piętnastego sierpnia na Placu Klasztornym. Także jeden ze stref będzie wydzielona właśnie na postój pięknych motocykli, więc to będzie też jakby dodatkową atrakcją tego dnia. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Oczywiście apelujemy o bezpieczeństwo, o to, że jeżeli to będzie upalny dzień, żeby zadbać przede wszystkim o swoje zdrowie.
Ale będzie też służba medyczna, jak co roku.
Oczywiście służba medyczna będzie na miejscu, na Placu Klasztornym. Oczywiście w, w pogotowiu będzie również pogotowie. Będą strażacy, będzie policja, także myślę, że każdy będzie mógł się czuć bezpiecznie i skorzystać jak najlepiej z tego dnia. Myślę, że atrakcji będzie na tyle, że tak naprawdę przez cały ten dzień, cały ten dzień będzie można w Krzeszowie spędzić.
Wymodlona pogoda?
E, tak, mamy zlecone tutaj odpowiednim osobom, żeby się modliły o pogodę.
Staramy się.
E, taką mamy nadzieję, że od praktycznie dziesięciu lat zawsze ta pogoda jest fajna. W tamtym roku była idealna praktycznie, czyli było delikatnie pochmurnie, nie grzało za mocno słońce, więc naprawdę ten odpust trwał do późnych godzin popołudniowych. I tak mamy nadzieję, że z Państwem się spotkamy, przeżyjemy po pierwsze religijnie, a później również na wesoło, również patriotycznie ten dzień.